Bańki mydlane, mieniące się tęczowymi kolorami oraz niezwykła paleta barw proszku Holi. Takie atrakcje czekały na odwiedzających galerię nad jeziorem.
Przygotowaliśmy festiwal baniek dla dzieci. Myślę, że każdy będzie się fajnie bawił. Mamy mnóstwo darmowego płynu. E, sprzęt, jeżeli ktoś nie ma swojego, można u nas nabyć. Także myślę, że będzie to super zabawa dla małych i dużych.
I tak rzeczywiście było, bo pełna radości impreza pozwoliła najmłodszym mieszkańcom Konina i okolic poczuć prawdziwie letnią, wakacyjną atmosferę, choć pogoda tego dnia nie była idealna.
Ponieważ bańki mydlane mają to do siebie, że im jest większa wilgotność powietrza, tym one lepiej wychodzą i dłużej się utrzymują.
Festiwal Baniek Mydlanych odbył się na terenach zielonych od strony jeziora. Różnorodne dostępne akcesoria pozwoliły wyczarować bańki w każdej wielkości, od najmniejszych mieniących się tęczą kuleczek, aż po spektakularne giganty. Nie zabrakło również konkursów, w których chętni podejmowali bańkowe wyzwania, wygrywając atrakcyjne nagrody. Poza tym najmłodsi mieli okazję spotkać się ze swoją ulubioną książkową bohaterką, czyli Kicią Kocią. Tuż po przygodzie z bańkami mydlanymi przyszedł czas na Kolor Fest, podczas którego wszyscy obecni zostali otoczeni kolorową mgiełką.